Witam serdecznie. Dzisiaj chciałem zrobić krótkie omówienie roweru Junior M T B. Jest to rowerek na dwudziestoczterocalowych kołach, jak widać, z malutkim silniczkiem tutaj w piaście. Jest to Q S osiemdziesiąt pięć. On waży niecałe dwa kilogramy. Do tego mamy baterię siedem i pół amperogodzin trzydziestosześciowoltowo, sterownik kutek i czujnik nacisku, tutaj zamontowany w mechanizmie korbowym. I to wszystko razem jest spięte, pracuje ze sobą pod kontrolą Open Firmware, które daje bardzo fajne możliwości ustawień co do czułości, szybkości reakcji, ogólnie mocy całego zestawu. I zdecydowałem się właśnie z tego powodu, że ten, ten Open Firmware pozwala na takie możliwości, na to, żeby zainstalować to właśnie w rowerze dziecięcym. Jak będzie widać na, na pozostałych filmikach, z jazdy już konkretnie, bardzo fajnie się to dopasowuje do możliwości rowerzysty, czyli jeżeli siada osoba, dziecko, które jest, jest bardzo drobne, to wtedy ta moc odpowiednio się dostosowuje i, i rower działa delikatnie. Jeżeli na rower siada dziecko, które jest silniejsze, które jest, jest większe i cięższe, to tak samo również ten układ reaguje i odpowiednio dostosowuje moc. Jak będzie widać na nagraniach, to nawet można za tym, za tym rowerem ciągnąć przyczepkę. Yy, przepraszam, za tym rowerem można ciągnąć sanki. Nie ma problemu, a kiedy usiądzie drobne dziecko, no to, to wtedy w tym momencie to się odpowiednio dostosuje i rower nie będzie wyrywał, nie będzie jakichś yy, nagłych przyrostów mocy i tak dalej. I to wszystko będzie odpowiednio delikatnie działać, tak żeby, żeby ten młody rowerzysta sobie nie zrobił krzywdy. Co jeszcze ważne, to trzeba powiedzieć, że jest bardzo fajny rozkład masy, dlatego że bateria wisi tutaj pod e, dolną rurą, bardzo blisko suportu, przez co mamy centralny rozkład masy między, między kołami, no i tylny silniczek, który jest też lekki, a w zupełności wystarcza, jeśli chodzi o potrzeby małych rowerzystów, i to wszystko bardzo fajnie ze sobą gra. Cały rower waży w tej chwili niewiele ponad siedemnaście kilogramów. No, porównując to może do faktycznie wagi dzieci w tym wieku, czyli no powiedzmy między osiem a dwanaście lat, no to i tak jest pewien, pewien ciężar. Na pewno, natomiast na pewno jest to lżejszy rower niż to, co możemy dostać na rynku, jeśli chodzi o rowery y, dziecięce, których zresztą jest bardzo mało.
Także to byłoby tak krótkim wstępie. Możliwości te, które mamy tutaj do wysterowania za pomocą tego wyświetlacza, to są poziomy mocy, czyli mamy pierwszy, drugi, czwarty i piąty. I możemy wyświetlić dodatkowe informacje typu właśnie jaki jest całkowity przebieg, jakie jest aktualne napięcie baterii, dystans przejechany, w, jeśli chodzi o wycieczkę. No i to wszystko tak naprawdę. Tutaj nie ma możliwości, żeby dziecko sobie coś poprzestawiało, żeby samo podniosło moc, tudzież prędkość maksymalną powyżej tej dozwolonej, którą my ustawimy. Jest to zrobione ze względów bezpieczeństwa, tak? Czyli żeby to było bezpieczne przede wszystkim, żeby nie stwarzało jakiegoś ryzyka użytkowania, jakiegoś ryzyka, że po prostu ten pojazd sam wyrwie gdzieś do przodu i, i, i dziecko sobie zrobi krzywdę. No to tyle, jeśli chodzi o taki krótki opis. Zachęcam do obejrzenia pozostałych, pozostałej części filmu. Jest nawet okej. Mówisz. No. No, elegancko. No dawaj, dawaj pedały, to super, bardzo ładnie. No, kręć pedałami, kręć. Kręć, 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 super. No, ekstra. No, jeszcze do góry, ekstra.